No, witam was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Pan Diabeł, a to jest kanał Do Diabła z Grami. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o najbardziej heavy metalowej grze ostatnich lat, czyli Valfaris. Tak więc, moi drodzy, zapuszczamy włosy, zakładamy okulary, bo będzie pizdnięcie z pełnej pary. Ło! Wydane w roku 2019 dzieło dewelopera Steel Mantis ukazało się na Nintendo Switch, Xbox One oraz Steam. Ja ogrywałem ją na Switchu, ponieważ kocham siać kosmiczne zniszczenie wszędzie, na przykład na kanapie, pod prysznicem albo w piwnicy. W piwnicy? No okej, to będzie teraz nasza słodka tajemnica. Tytuł jest klasycznym shooterem 2D, w którym posuwamy się naprzód, zabijając setki, jak nie tysiące przebrzydliwców. Wspominałem, że Valfaris jest tak naprawdę najbardziej heavy metalową grą, w jaką grałem w ostatnim czasie. Przejawia to się tak naprawdę we wszystkim. Od stylu graficznego, który wygląda jak wprawione w ruch okładki płyt metalowych, jaskrawa kolorystyka, dużo odcieni różu, fioletu i żółci sprawią, że z ekranu bucha czysta, nieskrępowana niczym metalowa energia. Nasz bohater porusza się płynnie, design lokacji i przeciwników oraz bossów robi naprawdę duże wrażenie. Ludzie, jeden z bossów nazywa się Hellcobra. Hellcobra, rozumiecie? Czy da się bardziej heavy metalowo? Oj, da się, bo od razu na myśl przychodzą bronie, które nazywają się na przykład Manowar, Hellhammer, Bringer of Mayhem czy Destruction. A to dopiero początek góry lodowej. Nasz bohater włada także bronią białą, jednak jest ona jedynie dodatkiem do pozyskiwania niebieskiej energii, która robi tutaj za amunicję. Strzały są bardzo mięsiste, design broni oraz jej udźwiękowienie sprawia, że trzymamy przycisk spustu z szaleńczym uśmiechem na twarzy. Mówiłem już o udźwiękowieniu. Za soundtrack do gry odpowiada Kurt Bryan, czyli były muzyk kultowej kapeli Celtic Frost. Na temat muzyki powiem wam tylko tyle. Urywa łeb i idealnie wpasowuje się w klimat kosmicznej rzezi. Będę z wami szczery, no cholernie podeszło mi to Valfaris. Zarówno czas trwania gry jak na shootera jest bardzo dobry, bo jest to 5 godzin, co jeżeli chodzi o shootery 2D jest czasem dość niespotykanym. Dla niektórych może się wydawać nieco zbyt trudna, ale dla mnie to był wielki plus. Ja jestem psychofanem gier From Software, tak więc wysoki poziom trudności tylko bardziej mnie motywuje. Chociaż przyznam, że ostatni boss mega napsuł mi krwi i musiałem od nowa zaczynać grę, żeby zupgrade'ować bardziej broń i na końcu odnieść na nim bezapelacyjne zwycięstwo. Co ciekawe, poprzednia gra tego studia, czyli Slain, nie podeszła mi wcale.
Tak więc, moje drogie diabły i diablice, Valfaris dostaje ode mnie ocenę 8,5 na 10 i uważam ją za obecnie, obok Cuphead oczywiście, najlepszego shootera 2D dostępnego na rynku. Słuchajcie, ta gra podobała mi się tak bardzo, że postanowiłem ułożyć z tej okazji krótki wierszyk. Lepiej idź pograj w Valfaris, niż w nową kontrę, której nie pomoże nawet Cialis. Tak czy inaczej zapraszam Was bardzo serdecznie do subskrypcji mojego kanału. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o Valfaris, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym, niesamowitym, doskonałym odcinku Do Diabła z Grami. Buja!